Steam wyjaśnia chciwych wydawców, takiej katastrofy Ubisoftu dawno nie widziałem i szef Electronic Arts odleciał. Dramy dramusie, afery aferki, zapraszamy serdecznie na nowego Lootboxa.
Steam rozprawia się z chamskimi praktykami wydawców.
Oho.
Wiemy, ile sprzedało się kopii Kingdom Come Deliverance dwa. Totalna odklejka szefa E A. W najnowszą grę Ubisoftu nie gra praktycznie nikt. I będzie też kilka innych pomniejszych newsów, także subskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić. Jest nas już tyle. Lecimy po sto dwadzieścia tysięcy, a tymczasem myślę, że możemy sobie zaczynać. Steam w większości ostatnio podejmuje całkiem rozsądne decyzje. Jakiś czas temu mówiłem wam, jak firma Valve zdecydowała się narzucić trochę obostrzeń na osoby wydające do swoich gier niejakie season passy.
Season Passy, ta.
Więcej informacji macie w tym materiale, ale mniej więcej, jeżeli miałbym wam to skrócić, polegało to na tym, że teraz trzeba być bardziej przejrzystym, trzeba dawać więcej informacji na temat D L C wchodzącego w skład danego Season Passa, trzeba dawać też konkretniejszy opis zawartości, czy chociażby datę premiery, która może być opóźniona o maksymalnie trzy miesiące.
Bardzo dobry ruch ze strony Steama i tak jak jasne, możemy mówić, że Steam jest monopolistą, że bierze trzydzieści procent od wydawców, dużo rzeczy można się tam pospinać do Steama, do Valve'a. Tak oto, że walczą o jak największą klarowność i przejrzystość dla konsumenta, że nawet jeśli ma być drogo czy coś, to będzie chociaż będziesz wiedział, co kupujesz, a to tego im odebrać nie można. Oni faktycznie o transparentność zakupową mocno dbają. Bardzo mi się ten ruch podoba, bo wielokrotnie Season Passy wyglądały jak kupowanie kota w worku. Kup teraz gold edycję naszej gry, a otrzymasz dwa następne płatne dodatki, które wydamy na przestrzeni roku za darmo. Jakie to są dodatki, ile one będą trwały, jakie będą z tego wy-, wynikały itemy, jakie powiązania z jakąś tam fabułą główną, jeżeli jakiekolwiek. Nie wiesz nic. Wiesz tylko, że będą jakieś dodatki, że coś się wydarzy, a potem może się okazać, teoretycznie, gdyby właśnie nie było takich obostrzeń, narzuconej transparentności, mogłoby się okazać, że oni tak naprawdę sprzedadzą ci dodatkową kurtkę <laughs> jako skina, że oni sprzedadzą ci jedną dodatkową misję, gdzie w przypadku na przykład innej gry może być to dziesięć godzin kontentu i nie masz po prostu żadnego wyczucia, żadnego, y, żadnej informacji, musisz tak naprawdę zgadywać, czy to, co sobie w tym Season Passie zapodasz, jest warte w ogóle pieniędzy, które od ciebie proszą. No i faktycznie Valve tutaj, e, posunęło się z dobrym ruchem. Zdecydowanie. Inna myśl, nie? Gdyby Season Passów nie było, to by było najlepiej. Season Passy z reguły są wynikiem tego, że tnie się content, zanim on w ogóle zostanie wydany, że trochę się tą skórę dzieli na niedźwiedziu kontentowo, że czuje się, że można sprzedać graczom pewien, e, pewien aspekt gry, pewien segment gry osobno i to nie jest dobre. Ja nie jestem tego fanem. I nieważne, czy w game devie tak jest, że skończyły się już pewne etapy, więc y, pewne teamy mają czas przed premierą i tworzą już na zapas content. To nie ma znaczenia. Ważne jest to, jak to wygląda. Wygląda to tak, że przed premierą gry zapowiadasz jakieś tam dodatki i dla mnie to jest śmierdzące zawsze. Nieważne jaką firmą jesteś, nieważne jaką masz renomę, nieważne jak to przedstawisz. Jeżeli przed premierą gry podstawowej ja wiem już o D L C-kach, to coś mi tu nie gra. Natomiast to już niestety staje się standardem rynkowym, z którym mogę walczyć jak z wiatrakami.
Natomiast jeżeli te season passy faktycznie mają już być, ten standard, standard rynkowy ma się utrzymać, to fajnie by było, gdybyśmy wiedzieli, co kupujemy. Żeby to było w stu procentach zaplanowane już, że oni chcą wydać taki i taki content na tyle i tyle godzin, z takimi i takimi itemami. Wtedy przynajmniej wiesz, na co te pieniądze wydajesz.
Jak widać, na tym Steam się nie zatrzymuje. Zdecydowali się oni wziąć za kolejny dziwny sposób wydawniczy gier, który bardzo często opiewa o pewne oszustwo.
Oho.
Ile to było na Steamie survivali, ile to na Steamie było gier, które wychodziły na niego w Early Accessie, a wraz z tą wczesną premierą pojawiała się masa obietnic, jak to twórcy często będą aktualizować gierkę.
Czyli?
No i te gierki tak przez lata widniały sobie na Steamie.
Prawda.
Od czasu do czasu twórcy wrzucili jakąś aktualizację, ale na dobrą sprawę nic nie prowadziło do tego, że dana gra może mieć kiedyś swoją oficjalną premierę.
dziesięć lat nic na przykład.
I tak też Steam wziął się za ten precedens. Teraz już nie będzie można tak łatwo ludzi dymać na kasę.
O kurde.
Nie będzie tak można ludzi łatwo dymać na Early Access, ponieważ firma Valve będzie teraz badała, jak często dodawane są aktualizacje do danych Early Accessów. I jeżeli będą one się pojawiać rzadko, no to pod waszą grą może pojawić się taki oto zapisek.
O, to jest mocne.
Ostatni update został zrobiony przez deweloperów około czternaście miesięcy temu. Informacje i timeline opisywany przez deweloperów może już nie być aktualny. Także
Kurde, notatka notatką. Ja już myślałem, że tutaj Gaben wjedzie na pewno i powie tak, jeżeli przez dwa lata nie zaktualizujesz gry w Early Accessie, to wypierdalamy ją ze Steama. To by było ciekawe, ale wiadomo, że nie chcą tego robić, no bo to też jednak te trzydzieści procent dla nich, ale dają informacje graczom i to jest bardzo spoko. W sensie i tak mógłbyś teoretycznie wejść w stronę tej gry, sprawdzić, kiedy był ostatni update, ale to skraca tę ścieżkę i daje znacznie większą przejrzystość informacji i taki konsument mniej świadomy, mniej researchujący może sobie wejść, zobaczyć, o, okej, czyli tego survivala, który mi się podoba i który chciałbym wesprzeć jako early access, od trzech lat nikt już nic się nie zajmuje nad tym, okej, dobra, to ja tego nie kupię. Masa jest takich gier i sztandarowym przykładem tego, choć niekoniecznie ze Steama, ale jednak jest Cube World dla mnie. Za dzieciaka, jak byłem troszeczkę takim minecraftowym kidem, heroesowo-minecraftowym w zasadzie, to była taka gra jak Cube World i faktycznie w tej gierce był ogromny potencjał. To był taki wokselowo-graficzny, R P G-owy Minecrafcik, który, który pozwalał ci właśnie na wybór klasy, na wybór rasy, na wybór twoich umiejętności, całe drzewka były, na podróże po bardzo zróżnicowanych biomach. Było to bardzo fajne, było to wręcz prześliczne i mega wciągające, jak na tamte czasy dla mnie. No i były wielkie obietnice. Ja pamiętam, że kupiłem specjalnie alfę ze strony dewelopera, poprosiłem dziadka, za sześćdziesiąt złotych to kupiliśmy. Miałem specjalny launcher, no i graliśmy ze znajomymi na serwerach Hamachi, napierdzielaliśmy srogo i czekaliśmy na update. I wiecie, co jest smutne? Że w sumie dalej czekamy na ten update. <laughs> Niestety. W sensie i był jeden update, który był wejściem na Steama tej gry i on w ogóle pogorszył całą rozgrywkę. Oni zrobili z tej gry gorszą niż była w Alfie.
I już tego nie ruszyli. To, to była szybka próba skoku na kasę, nie? Że coś jednak będą robić. Także bardzo to bolało. Ten Cube World, nie wiem, kiedy Cube World wyszedł, to było z dwanaście lat temu? No jak ja mam dwadzieścia trzy, zaraz dwadzieścia cztery, to to mogło być z dwanaście lat temu, jak nie więcej. I właśnie fajnie, że Steam bierze się za coś takiego, bo czy dzieciaki, czy dorośli mogą się nabrać na obietnice deweloperów, po prostu uwierzyć za bardzo w projekt, który wygląda początkowo obiecująco, ale, ale wiadomo, może być tylko i wyłącznie wrednym skokiem na kasę.
Ludzie zainteresowani Early Accessami teraz będą przestrzegani przed tym, że dany Early Access no nie był aktualizowany od ponad dwóch lat. Na przykład jeden gracz, kurwa.
To jest dobre. Oho, oho, o co chodzi? Bo coś widziałem, ale nie wiem dokładnie, o co chodzi.
Ja przysięgam, ja, ja w życiu czegoś takiego nie widziałem.
O co chodzi?
Jeden gracz. Najlepsze jest to, że to jest tytuł, który nazywa się Battlecore Arena i około rok temu były beta testy tej gierki, albo jakieś zamknięte testy, nie pamiętam już dokładnie, co to było.
Okej.
Ta gierka też pojawiała się na pokazach, chyba była na jakimś ostatnim Ubisoft Connectie.
Wygląda jak Rocket League trochę. <laughs> No teraz już nie.
No ale no nie da się czekać na grę, która prezentuje się w taki sposób. Do kogo to miało trafić? Nie mam pojęcia. Ubisoft ostatnio nie ma się za dobrze. I to zdanie jest z nami chyba już od ponad roku. Każda kolejna gra Francuzów rozczarowuje, nie dowozi, a te nadchodzące
No. A nawet nie gra, każda decyzja, każdy wywiad, wszystko, każdy pokaz, każda rzecz związana z Ubisoftem wkurza poza Prince of Persia. Dosłownie.
są ogromnymi kontrowersjami, jak chociażby Assassin's Creed Shadows. No i w większości ludzie skupili się tylko na tym, że Ubisoft w swoim harmonogramie ma tylko i wyłącznie nadchodzącego Assassin's Creed Shadows, ale błąd! Mieli oni w harmonogramie jeszcze Battlecore Arena, grę, która zbawi Ubisoft. Nie, no dobra, tak to chyba nikt o tym nie myślał. To jest gra, która została totalnie pominięta w marketingu, to jest gra, która została totalnie pominięta, jeżeli chodzi o jakąkolwiek promocję. Nie dość, że w tą grę praktycznie nikt nie gra, to jest tylko sześćdziesiąt sześć procent pozytywnych recenzji. Swoją drogą to jest gra darmowa i nie wiem, czy jest w ogóle sens, żebym tłumaczył wam, czym to jest.
Nie ma sensu, bo ja w to zaraz k***a zagram. Zaraz to pobieramy. Pogramy pół godziny w to.
No bo raczej i tak w to nie zagracie, bo nawet jeżeli wam się to podoba i nie możecie się doczekać, żeby wejść do tego świata, postrzelać się z innymi, no to nie ma z kim się postrzelać, tam nie znajdziecie meczu.
<laughs> O kurwa. A tam nie ma single playera nawet. Battlecore Arena. Ja sam teraz sprawdzę, ile graczy w to gra, bo może jak troszeczkę o tym pogadali. O, jest siedem osób. Może mi znajdzie mecz. Zagramy z tobą? Właśnie. Widzów mamy. No właśnie, kurwa, że ja zapomniałem o tym. A jak gra jest darmowa? <laughs>
Battlecore Arena to darmowa, rywalizacyjna strzelanka platformowa, w której kluczem do zwycięstwa jest opanowanie grawitacji. Rywalizuj w dynamicznych starciach P V P wraz z drużyną, korzystaj ze swojej zaufanej broni oraz umiejętności, aby
Nie no, ale czemu to w ogóle żadnego marketingu nie było? To mnie zastanawia. Czy oni od początku wiedzieli, że wydają takie gówno, że w sumie to już wydajmy to, ale nie mówmy o tym nikomu. To jest tak dziwna decyzja po raz kolejny ze strony Ubisoftu. No jak już zrobiłeś grę, to chociaż ją zareklamuj, nie wiem, zrób jakiś fajny trailer, weź jakąś gwiazdę, celebrytę, żeby se pograł w to pół godziny. O co chodzi?
wyrzucać przeciwników z areny. To tyle, idziemy dalej. Cały YouTube, cały Twitch, wszyscy moi znajomi grają praktycznie w Kingdom Come Deliverance dwa. Czy wam się gra podoba, czy się nie podoba, no to ciężko obok niej przejść obojętnie.
No to prawda.
Zainteresowanie produkcją było całkiem spore.
Fajna jest.
Wczoraj twórcom udało się przebić kolejny pik i jak na premierę było w piku sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, to teraz było sto siedemdziesiąt sześć tysięcy i ta liczba, mam nadzieję, cały czas będzie rosnąć. Wydaje mi się, że na weekendzie możemy spodziewać się takiego już pewnego piku, który potem ciężko tym marketingiem szeptanym będzie przebić. No bo weekend to jest czas, w którym najwięcej osób siedzi w domu, mogą sobie odpalić Kingdoma na czterdzieści osiem godzin.
To prawda.
Komuś się w ogóle udało w Kingdomie znaleźć bardzo ciekawego easter egga do Elden Ringa. Dla tych, co nie wiedzą, jest to nawiązanie do Let Me Solo Her, czyli gościa, który wchodził i pomagał ci walczyć z Malenią w Elden Ringu.
Let me solo her.
Nie miał on na sobie ubrań, jedynie na jego głowie zaobserwować mogliśmy tajemniczy dzbanek. I jak widać w Kingdomie ziomek niestety finalnie poległ. I to nawet nie jest nawiązanie do gry Elden Ring, to jest nawiązanie do społeczności Elden Ringa.
Szanuję.
A co do Kingdoma, no to śmiało możemy założyć, że zainteresowanie dwójką jest znacznie większe niż zainteresowanie jedynką w dwa tysiące osiemnastym roku. Nic w tym dziwnego, to jest sequel, który przez lata budował swoje podwaliny pod jakąś większą popularność. Jedynka tam miała w piku jakoś sto tysięcy osób. Dwójka, tak jak mówiłem wcześniej, ma sto siedemdziesiąt tysięcy osób, no ale twórcy pochwalili się, ile osób kupiło ich nowy produkt i jest to, moi drodzy, milion.
Mhm.
Milion
Milion graczy po jednym dniu, bo ten post piątego lutego wskoczył. No moi drodzy, to jest bardzo dobry wynik. Serio spoko. Kurde, to chyba Stalker po jednym albo kilku dniach też miał taki wynik, a Stalker też był premierą hypowaną od kilkunastu lat chyba już, nie? Więc powiedziałbym, że Warhorse Studios tutaj dało radę i raczej są zadowoleni.
graczy jest już. Mam nadzieję, że twórcy będą się tak chwalić, bo jestem ciekawy, jak to będzie rosnąć, w jakim tempie to będzie rosnąć. A jeżeli chcecie się dołożyć do tej liczby, jeżeli chcecie zagrać w Kingdom Come Deliverance dwa, bo nasłuchaliście się, jaka to jest dobra gra, chociażby w tym materiale, no to chciałbym wam zaprezentować sponsora dzisiejszego materiału, czyli sklep Instant Gaming.
No i git.
Instant Gaming jest to legalny sklep z kluczami do gier.
Szanujemy.
Możecie tutaj znaleźć naprawdę masę, ale to masę produkcji w bardzo dobrych cenach. Jak mówimy o Kingdom Come Deliverance dwa, to na Instant Gaming możecie go znaleźć za sto osiemdziesiąt jeden złotych, czyli minus dwadzieścia osiem procent.
S?
Ale zadajmy sobie pytanie, co jeśli nie grałem w jedynkę? Czy, czy mogę grać w dwójkę? No możesz teoretycznie, ale na Instant Gaming możesz sobie też kupić jedynkę w bardzo dobrej cenie, bo ta gra kosztuje dwadzieścia jeden złotych. Taka zajebista gierka. Za dwadzieścia jeden ziko. Jest tu chociażby Path of Exile o trzydzieści dziewięć procent taniej, czyli za siedemdziesiąt jeden ziko. Spider-Man dwa na P C za sto osiemdziesiąt sześć i masa, masa innych gier, ale no, nie oszukujmy się, no polecam <laughs> głównie Kingdom Come dwa, bo to jest ten czas, to jest zainteresowanie, ludzie grają. Dodatkowo na Instant Gamingu dostępna jest płatność blikiem, co tym bardziej ułatwia wam zakup. Także link macie w opisie, jest to nasz link. Jeżeli kupujecie z tego linku, to my dostajemy procent z waszego zakupu i też zarabiamy pieniądze. To jest mega fajne, ponieważ wy macie tanie gry, a my mamy pieniądze z was, widzowie. Nie no, żartuję, żartuję. Znaczy to prawda akurat, że mamy pieniądze z was, tak teoretycznie. Jakby na logikę to wziąć, to powiedziałem prawdę, ale wiecie, o co chodzi, to jest wspólne dobro.
Co ty gadasz?
Wy kupujecie, my też coś mamy za to, że ci pokazałem. Wiesz, o co chodzi? No, więc link w opisie, jeszcze raz, klikaj w niego, a tymczasem idziemy dalej z materiałem.
A propos Kingdoma, jeszcze to tak trochę może rozbudujmy. Gra jest naprawdę dobra. To tutaj zarzucę trochę swoimi wrażeniami. Jeżeli chodzi o przeniesienie tak naprawdę średniowiecza, nie interpretację, to ta symulacja średniowiecznego życia jest zarąbista. Ta gra jest aż momentami pewnie dla niektórych do przesady realistyczna.
Pod masą względów, od kombatu przez system zmęczenia, głodu, po wykonywanie najprostszych czynności, jakichś kowalskich czynności, kradzież, nie kradzież, wszystkie dialogi, wpływanie na to, możliwość zabicia każdego, przecięcia sobie questów. Ta gra jest naprawdę dobra. Wizualnie jest niesamowita. Czujesz się po prostu, jakbyś był na... No mówię, ja to zawsze porównuję do takich wakacji z dziadkami, jak się wyjechało gdzieś do jakichś letniskowych domków i się patrzy na ten las i masz takie o, ale tu ładnie. No to tak się czujesz w Kingdom Come mniej więcej, jak przejeżdżasz przez te piękne pola czeskie. Bardzo ładna gierka, dobrze moim zdaniem nawet zoptymalizowana jak na dzisiejsze standardy. Wtedy wchodzi temat mimiki twarzy. Mimika twarzy to jest chyba taki najbardziej obvious minus tej gry. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. I ze wszystkich takich rzeczy, które gdzieś się rzucają jako mega irytujące, to to, że te twarze tak słabo oddają emocje, wkurza, no. To, to faktycznie jest słabe. Może to by kiedyś dali radę zrobić jakimś update'em, lepszy mapping twarzy, chociaż wątpię. Natomiast to i oczywiście jeszcze jedna rzecz, czyli ja osobiście po prostu uważam, że niektóre czynności i niektóre momenty fabularne są aż zbyt wolne. Ja wiem, że ta gra taka ma być, że ona ma być bardzo immersyjna, bardzo taka, wiesz, stonowana i powoli ma się przed tobą otwierać, ale nawet ja, który bardzo lubi Red Dead Redemption dwójeczkę, myślę, że Red Dead Redemption dwa to jest ultra szybka gra dla TikTok Brainów w porównaniu do Kingdom Come'a. Więc tutaj to może być dla niektórych minus, dla niektórych plus, zależy jak na to spojrzysz, ale gra zdecydowanie fajna. No i kombat mnie wkurza, bo go nie umiem. <laughs> Gra na pewno nie jest idealna, ale gra jest bardzo, bardzo, bardzo dobra. Czy mogę polecić? No mogę polecić. Jeżeli ktoś lubi klimaty średniowiecza, to myślę, że to jest wręcz pozycja obowiązkowa. Dialogi, to jak w ogóle scenariusz jest napisany, to jest majstersztyk akurat. Tutaj idzie się przenieść, tłumaczenie w ogóle jest bardzo dobre, bo jak popatrzysz na, na polskie tłumaczenie, to właśnie używa się tam różnych sformułowań typu dziewka i tak dalej. Wiesz, to, to brzmi faktycznie tak swojsko, brzmi, brzmi staro i to dobrze, bo gdybyśmy tutaj mieli kur... w dialogach z Skibidi to coś by chyba nie grało. Także no, fajny jest Kingdomix, zdecydowanie fajny. Mieszanie w ogóle języków, tak, i kultur. Ktoś zaraz powie, że D E I, ale naprawdę fajnie tam, tam są ograne inne narodowości i inne języki. No, to jest spoko.
Dragon's Age The Veilguard był sporą porażką, nie tylko marketingową, ale również krytyczną.
No był.
Jako te powody można wymieniać wiele rzeczy. Słaby scenariusz, gra R P G, która tak naprawdę nie była R P G, a bardziej przypominała God of War'a, mało wyborów, wynudzony gameplay, średnia walka. Ale nie, szef Electronic Arts ma inny pomysł. On wie lepiej od nas.
Oho.
Ziomek miał bardzo łatwe zadanie, żeby zdiagnozować, co było problemem Dragon's Age The Veilguard. No bo chyba nie jakoś bardzo trudno obejrzeć te kilkadziesiąt materiałów, które mniej więcej streszczą nam, co z grą jest nie tak. Myślę, że nawet jakby ktoś się bardzo starał, to by nie wymyślił tego, że największym problemem Dragon's Age The Veilguard było to, że nie była ona grą usługą.
Wczoraj już to analizowaliśmy. Jak ktoś nie widział, to dzisiaj na, na kanał wjechał odcinek, że to, to koniec BioWare'u, czy coś takiego chyba to nazwałem. Analizowaliśmy tam artykuł. Szef Electronic Arts stwierdził, że Dragon Age The Veilguard powinien po prostu mieć więcej aspektów społecznościowych, być bardziej grą usługą i wtedy odniósłby super sukces, bo po prostu gracze nie byli przygotowani do tego, co oni sobie wymyślili. E, Ogólnie Dragon Age był dobrą grą i spotkał się z dobrym odbiorem wśród recenzentów i graczy, tak powiedział też, gdzie na Metacriticu opinia graczy to trzy przecinek dziewięć. No ale wiadomo, gdyby był grą usługą, byłoby lepiej. To jest taki level, zak- ja nie wiem, to już nie jest zaklinanie rzeczywistości, to jest po prostu kłamanie. <laughs> To, to jest po prostu oszukiwanie samego siebie. No bo kogo innego? Przecież każdy widzi, dlaczego ta gra jest zła. Obejrzysz sobie dziesięć recenzji, one wszystkie powiedzą o tym samym, nie? Beznadziejny scenariusz, beznadziejny pomysł na postacie. Wiadomo, niektórzy powiedzą też, że D E I. No dużo takich wątków ideologicznych faktycznie tam miało miejsce, które ludzi wkurzało. Społeczność graczy jest dość sceptycznie do tego nastawiona. Grafika w wielu miejscach po prostu jest brzydka. Gameplayowo niewymagająca ta gra jest wcale. Gra nie szanuje w ogóle inteligencji gracza, bo zagadki są po prostu takie, że masz kliknąć i kliknąć i masz rozwiązaną zagadkę. Każdy widzi, jak Veilguard faktycznie wygląda. I gość, patrząc na to, patrząc na odbiór, mówi tak: graczom się podoba, powinna być to gra usługa. Ho? Czemu ty jesteś dalej szefem Electronic Arts? Tego nie wiem. A czy wiem, bo jesteś po prostu ruthless biznesmenem, który myśli sobie gra usługa równa się pieniądze, ale trzeba też jeszcze słowo jakość tam gdzieś w tym równaniu zawrzeć.
A tak, takie właśnie słowa wypowiedział szef Electronic Arts. Aby przebić się poza korową publiczność, gry muszą bezpośrednio
On wygląda jak taki mówca motywacyjny. Wiesz, że on ci powie, że padłeś, powstań za sto złotych, takie słowa dostaniesz.
Aby przebić się poza korową publiczność, gry muszą bezpośrednio łączyć się z ewoluującymi wymaganiami graczy, którzy coraz częściej poszukują funkcji współdzielonego świata i głębszego zaangażowania wraz z wysokiej jakości narracją w tej ukochanej kategorii.
No, no.
Dragon's Age miał wysokiej jakości premierę i został dobrze oceniony przez krytyków oraz tych, którzy grę zagrali. Nie znalazł jednak poklasku
Kurde, ja w grę zagrałem. Masa innych ludzi w Polsce na, na YouTubie też w tę grę zagrała i było bardzo niewiele głosów mówiących, że ta gra jest dobra, że się ludziom podoba. Bardzo niewiele. A dodajmy, że jeżeli chodzi o krytyków, to była bardzo dziwna sytuacja, gdzie większość recenzji miała bardzo podobne sformułowania językowo. BioWare powróciło, BioWare wraca do formy, BioWare is back i tak dalej. To brzmiało, jakby z jakiegoś briefu recenzje mieli napisane. Nie mówię, że tak było, ale było to dziwne i akurat przy Dragon Age'u tak było, nie? Więc no nie wiem, no kurde, nie wiem, co ten typ gada. Dalej mam nieodparte wrażenie, że ta gra miała być mobilką początkowo, bo jak ja patrzę na ten user interface, to mi się chce wymiotować.
Nie znalazł jednak poklasku u wystarczająco szerokiej publiczności na wysoce konkurencyjnym rynku. Współdzielony świat. No, chodziło mu tutaj ewidentnie o live service. A teraz tak poważnie, jeżeli on takie wnioski wyciągnął z tysiąca materiałów, które pojawiły się na YouTubie, krytykujących najnowszą grę BioWare, no to nie dziwi mnie, że Dragon's Age okazał się taką wtopą, jeżeli osoby z taką dydaktyką zasiadają na kluczowych miejscach w firmie.
On ich nawet nie widział, on ma to w dupie. Tak, to są stanowiska kierownicze i potem wiesz, Deweloperzy mogą być naprawdę utalentowani, deweloperzy mogą mieć skilla, ale co z tego, jeżeli szef wygląda tak, jeżeli osoba dająca ci jakieś tam rozkazy, dyrektywy, właśnie wiesz, wskazuje, co masz robić, kiedy masz robić, ile masz tego robić, jest taką osobą na przykład. Bo to nie jest pojedynczy przypadek, to nie jest taki rodzyneczek, kurde, nie? I takich ludzi jest masa w game devie, którzy nie mają pojęcia o tym, jak się gry robi. I, i jak ma powstać dobra gra.
W ogóle, jeżeli ktoś nie wie, no to Dragon's Age pierwotnie to miała być gra usługa. Było to spowodowane trendami, które wtedy panowały, jednak po tym jak wywalił się Anthem, po tym, że BioWare już za bardzo nie chciało robić tych gier, oni znowu zmienili koncepcję i bardzo możliwe, że ta grafika, która była taka Fortnite'owa, została jeszcze z projektu Live Service i nie chciało im się tego za bardzo zmieniać.
Początkowo coś tam było mówione, no.
Ale finalnie zrobili z tego R P G, ale przynajmniej była to gra jednoosobowa, nie live service. I jeszcze raz sobie to przeczytajmy. Gry muszą bezpośrednio łączyć się z ewoluującymi wymaganiami graczy, którzy coraz częściej poszukują funkcji współdzielonego świata. Nie,
Ja bym powiedział, że gracze właśnie trochę tak do swoich okopów wchodzą. Nie wiem, widać to, ja już wczoraj to mówiłem, po sukcesie Baldur's Gate'a, po sukcesie Souls-like'ów, po tym, że M M O-sy mają coraz więcej funkcji singleplayerowych. Ja nie powiedziałbym, że gracze są jacyś mega napaleni na kooperację. Ja bym powiedział, że najbardziej napaleni gracze na kooperację i życie społeczne w-, online'owe w sensie, wiecie kiedy byli? Jak M M O-sy wychodziły, to był początek dwudziestego pierwszego wieku. Wydaje mi się, że wtedy był pik zainteresowania ludzi w tym kierunku. Gracze po prostu chcą dobrych doświadczeń, fajnego experience'u i ten experience dostarczają w dużej mierze gry singleplayerowe i nikt nie ma z tym problemu. Po prostu chcemy dobrych gier, nie multiplayerowych gier, nie battle passowych, kurwa, usługowych gier. Ja bym powiedział, że wręcz przeciwnie, ja nie chcę kurwa mikrotransakcji, mam ich dość, nie chcę battle passów, mam ich dość, nie chcę update'ów kurwa co miesiąc, dwa, trzy tygodnie i nieskończonej pętli rozgrywkowej, która po prostu będzie się ciągnąć na następne dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. Ja chcę po prostu kupić grę, dostać grę, zagrać w grę, przejść w grę, przejść grę i móc zagrać w inną albo przejść ją znowu. Ale widzę, że szef Electronic Arts ma odmienne zdanie. Ale z drugiej strony to jest firma, która wydaje tę samą grę kurwa od ponad dwudziestu lat, tylko z nowymi komentatorami sportowymi, więc co ja tam wiem?
Gracze w R P G-ach nie poszukują funkcji współdzielonego świata. Gracze w R P G-ach, teraz możesz się zdziwić, poszukują funkcji R P G.
Nie.
Pojebane, nie? Wchodząc do Kingdoma, ani raz przez głowę mi nie przeszło, że chciałbym, żeby ta gra była grą usługą. Wchodząc do Dragon's Age'a, ani razu przez głowę mi nie przeszło, że chciałbym, żeby ta gra była live serwisem.
Ja jak grałem w Dragon Age'a, to mi przez głowę przeszło tylko, że bym chciał, żeby to dobra gra była.
Zadajmy sobie teraz pytanie, skoro Andrew Wilson wyciągnął takie wnioski z porażki Dragon's Age The Veilguard, no to czy przypadkiem Mass Effect pięć nie będzie szedł bardziej w stronę multiplayera? Nie będzie szedł bardziej w stronę gry, którą można by było rozwijać latami?
<laughs> Możliwe.
No bo tak, idąc tą logiką.
Ja mam teorię, że Mass Effect pięć się nawet nie wydarzy, że oni to studio zamkną za parę lat i stwierdzą, że w sumie to to BioWare nam się po prostu już nie opłaca.
Nie będzie szedł bardziej w stronę gry, którą można by było rozwijać latami? No bo tak, idąc tą logiką. Na rynku jest już science fiction, gra usługa, która bardzo dobrze się sprzedaje.
Która daje radę, przez lata się trzyma na rynku, jest to Destiny.
Warframe? A.
No i taki Andrew Wilson, szef E A, może sobie pomyśleć, że hej, my też mamy science fiction, dosyć znane.
No ale ku... oni już chcieli zrobić Anthema takiego i wyszło jak wyszło, nie?
Ludzie lubią science fiction w kosmosie i to się może mu trochę łączyć, te neurony się mogą trochę stykać i wyjdzie na to, że Mass Effect pięć <laughs> będzie kurwa grą usługą. Wcale bym się nie zdziwił. Idziemy dalej. Electronic Arts powiedziało, że między pierwszym kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego a trzydziestym pierwszym marca roku dwa tysiące dwudziestego szóstego pojawi się na rynku Battlefield siedem sześć, kolejny Battlefield. No i to tyle na dzisiaj. Subskrybujcie kanał, wbijajcie na Instant Gaming, kupcie sobie Kingdoma, a tymczasem trzymajcie się i cześć.
Siema, dzięki za newsy. O nie, no Electronic Arts totar- totalnie odkleiło, ale zobaczcie, jakie mamy dwa skrajne światy, nie? Materiał dotyczył Ubisoftu, Electronic Arts, a potem gadaliśmy na przykład o Kingdomie. Da się zrobić dobrą grę, singleplayerową, bez mikrotransakcji, sprzedać milion kopii, a gra kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, jakby nie patrzeć, nie? Można? Można jak najbardziej. Tylko trzeba chcieć, mieć pomysł, pasję i to się udaje.